Witam serdecznie, z tej strony Łukasz Marek. W dzisiejszym filmie pokażemy Wam, jak poprawnie wstawić ościeżnicę linii Sekret plus listwy przypodłogowe ukryte. Zapraszam na materiał. Przystępujemy do montażu. Montować będziemy w ścianie konstrukcji GK, gipskarton. Preferujemy montaż ościeżnic przy systemie dwupłytowym, ponieważ ułatwia bardzo nam to zadanie. My jeszcze do tego zamontujemy sobie listwy przypodłogowe ukryte, których też tutaj bardzo nam ułatwi tutaj to zadanie. System dwupłytowy. Ja sobie przygotowałem już wcześniej kawałki płyt GK. Przykręcamy sobie je, załóżmy, w tych miejscach. Możemy to również zrobić przy pomocy lasera płaszczyznowego, który ja też mam zresztą tutaj włączony, ale pokażę też dużo łatwiejszą metodę, nie wymagającą tego lasera i równie dokładną. Góra, dół po jednym. Z lewej strony otworu robimy to samo i to imituje nam naszą drugą warstwę płyty na ścianie. Następnie ustalamy sobie wysokość naszej podłogi, która będzie. W naszym przypadku jest to 10 mm, więc ja mam również to przygotowane, podkładki już zmierzone, metryczne, 2 razy po 10 mm. Podkładamy w miejscach, gdzie będzie stała nasza ościeżnica. To by było na tyle z przygotowania. Bierzemy się za wstawianie. Tak wygląda nasza ościeżnica, którą wcześniej składaliśmy. Rozsuwamy kotwy do tyłu, ponieważ kotwić będziemy wewnątrz otworu. Tak naprawdę do naszej ościeżnicy wystarczy konstrukcja profilu 50 mm plus jedna płyta z tyłu, dwie płyty z przodu. Jest to wystarczająca grubość, żeby ją ukryć. Stawiamy ją sobie w otwór. Pasuje. Ja mam laser, więc od razu celuję sobie do lasera, żeby już później sobie za mocno jej nie przestawiać. Szczeliny mniej więcej równe, na pianę. Mamy to. Za pomocą klinów od góry klinujemy, dobijamy młoteczkiem. Wstępnie stoi. Następne dwa kliny klinujemy z drugiej strony. OK.
Ok. No i to byśmy mieli. Dalej. Co jest najważniejsze? Poziom. Ja tutaj mam przygotowane podkładki, ale jak wiadomo, posadzka nie zawsze jest równa. Mam przygotowane też podkładki 1 mm, 2 mm, 3 mm. Jakby trzeba było z której strony podłożyć, także jestem przygotowany. Sprawdzamy poziom. No, u nas poziom jest. Także tutaj nie musimy już nic więcej podkładać. Jeżeli by nie było, odpinowujemy jedną ze stron. Zawsze podnosimy do góry, nigdy nie odejmujemy. Zawsze dodajemy więcej miejsca, jak jest, to jest prawidłowo. Sprawdzamy sobie pion wewnątrz ościeżnicy, co też jest ważne. Tutaj nam troszkę brakuje, więc za pomocą gumowego młotka delikatnymi ruchami oczywiście pukamy w elementy, które są z tyłu, które są później niewidoczne i delikatnie, tak żeby mimo wszystko nie uszkodzić nic. Ponownie sprawdzamy. Jeszcze odrobinę. Jest ok. Z drugiej strony równie dobrze. Teraz przechodzimy do licowania. Planujemy tutaj system dwupłytowy. Jedna płyta już jest, drugą płytę imitują nam tutaj te wstawki. Ja mam też laser, ale tutaj troszkę pominiemy ten laser, zrobimy to taką metodą prostszą. Mianowicie dłuższą poziomicą sprawdzamy, jaką płaszczyznę wytyczają nam te wstawki z płyt GK i po prostu do niej dosuwamy. Jest i z drugiej strony również jest. To samo powtarzamy u góry, tą samą czynność. Jak widać tutaj u mnie nawet laser już pokazuje, że z tej strony jest ok. Tutaj też jest ok. Ponownie sprawdzamy dół. Jest w porządku. Ok. Płaszczyznę mamy, ale ściana również też niekoniecznie musi być w pionie. Więc za pomocą poziomicy sprawdzamy od frontu, czy tutaj nie musimy nic skorygować.
Tutaj 1 mm u góry. Powinno być dobrze. Jest super. Druga strona to samo. Sprawdzamy. Również góra 1 mm. Sprawdzamy kontrolnie. Jest. OK. I teraz sprawdzamy wszystko od początku. Poziom na górnej belce ościeżnicy, który jest bardzo ważny, jest w porządku. Pion wewnątrz ościeżnicy, który jest równie ważny, jak i poziom, jest w porządku. I tutaj również jest w porządku. Ok. Na koniec jeszcze pion, tak dla pewności. Od frontu mamy to. I tutaj również mamy to. Ościeżnica jest już praktycznie ustawiona. Do zapianowania ościeżnicy my używamy pianki dwuskładnikowej. Polecamy ją bardzo, ponieważ jest odporna na temperatury, nie utlenia się i jest dużo mocniejsza. Także stanowczo pianka dwuskładnikowa. Od środka jeszcze kotwimy, co też pokażemy z bliska, po to były nam te kotwy, które wysuwaliśmy na początku. Tak naprawdę chciałbym pokazać jeszcze rozwiązanie naszych listew przypodłogowych, o których już wcześniej wspomniałem. W tym rozwiązaniu, czyli ściana GK, używamy listew, przepraszam, bez płetwy górnej. Jakbyś tutaj mógł zbliżyć, Jacku, pokażemy, jak to wygląda. W ościeżnicy na zewnątrz mamy już odfrezowane miejsce celowo na tą listwę. W ościeżnicy do środka profil się trochę różni. Mamy odfrezowanie na samej listwie. Czyli jeżeli chcielibyśmy tutaj teraz użyć tą listwę, po prostu przyklejamy, przykręcamy do konstrukcji. Tu nam się wszystko elegancko licuje, płyta schodzi, równa się z naszym noskiem, ponieważ ta listwa jest takiej samej szerokości jak płyta GK, czyli 12,5 mm. Ja tutaj może jeszcze pokażę poziomicą, jak to wychodzi. Wygląda to tak. Czyli mamy tutaj ten nasz zamysł listwy ukrytej. Przykręcamy z jednej, z drugiej strony nasze listwy i później zakończamy to wszystko płytami, co też Państwu pokażemy. Myślę, że to by było na tyle i zaraz bierzemy się za pianowanie plus wstępną obróbkę ościeżnicy. Ościeżnicę mamy właściwie ustawione. Możemy teraz zająć się pianowaniem. Tak jak wcześniej wspominałem, pianka dwuskładnikowa jest najlepszym rozwiązaniem.
Tutaj rozkręcamy drugi składnik. Porządnie mieszamy. Oczywiście nisko rozprężna, czego wcześniej chyba nie dodałem. I wypełniamy.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
To by było na tyle. Ościeżnica jest ustawiona, zapianowana. Do całej reszty czynności przechodzimy na dzień następny. Niech sobie wyschnie piana, porządnie złapie. I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie, zapraszam do lajkowania, subskrypcji i zostawienia komentarza. Pozdrawiam.
Just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion.